Cześć, jestem Witek i witam Was na kanale podlewane kropka p l. W tym filmie opowiem Wam o uprawie i wymaganiach skalnicy arendsa. Zapraszam do oglądania. I jak sama nazwa zobowiązuje, skalnica to jedna z najpopularniejszych roślin do ogrodów skalnych. I jej nazwa łacińska to Saxifraga, co sugeruje, że roślina ta potrafi kruszyć skały. Bowiem saxum to skała, a frangere znaczy kruszyć. Tak naprawdę skalnica nie potrafi kruszyć skał, a prawdziwą genezą prawdopodobnie jest to, że roślina ta od wieków używana jest do leczenia kamieni moczowych. Skalnica to oczywiście bylina, która jest wieloletnia i kwitnie wczesną wiosną, więc w momencie, kiedy nie wszystkie rośliny w ogrodzie cieszą jeszcze nasze oczy. Roślina ta cechuje się kępiastym pokrojem. Większość odmian dorasta od trzydziestu do czterdziestu centymetrów. Istnieje wiele gatunków skalnicy, jednak wszystkie cechują się podobnymi wymaganiami uprawowymi i glebowymi. Ta tutaj to skalnica arendsa. Tworzy piękne poduchy zimozielonych liści, jednak najładniej wygląda w okresie wiosennym od kwietnia do czerwca. Tutaj możecie zauważyć, że mam posadzone dwie odmiany. To nie jest tak, że skalnica kwitnie dwoma kolorami. Tu jest jedna roślina i tu jest druga i stworzył nam się taki fajny efekt dwubarwności. Istnieją też gatunki kwitnące latem, na przykład skalnica okrągłolistna lub kwitnące jesienią, jak skalnica Fortunea. Drobniutkie kwiaty skalnicy osadzone są na końcach pędów. Kolory, w jakich będziecie mogli je spotkać, to najczęściej biały, różowy i czerwony. Roślina ta, jak większość roślin na skalniaki, nie jest trudna w uprawie. Preferuje stanowiska słoneczne, ewentualnie lekko zacienione. Gleby żyzne, przepuszczalne, o niezbyt dużej wilgotności. Roślina ta bowiem nie znosi zbyt dużej ilości wody. Sadząc ją, najlepiej zastosować podłoże lekko kwaśne, to jest zwykła ziemia ogrodowa, uniwersalna, o P H od pięć i pół do sześć i pół. Podlewać ją powinniśmy tylko w okresach bardzo dużej suszy. Najładniej posadzona wygląda nawet nie tak jak tutaj, jako pojedyncza roślina, ale w dużych grupach. Wtedy potęguje nam się ten efekt wiosennego kwitnienia. No i słuchajcie, na dziś to tyle. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Wszystkie ważniejsze informacje znajdziecie na dole w opisie filmu, a ja już się z Wami żegnam i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!